Na pewno płaci mi Soros i to dodatkowo w rublach, albo jeszcze lepiej, założyłem fundację, z której czerpię ogromne zyski, lansując się na tym, co dzieje się na pograniczu polsko-białoruskim. Takie komentarze czytam w ostatnim czasie pod swoim adresem. Ci, którzy mnie znają, którzy śledzą od początku to, co dzieje się na kanale Czaban robi raban, wiedzą, jaka jest prawda. Ale teraz dla tych niezorientowanych chciałem zdradzić wielki sekret. Kto wspiera, kto finansuje działania Piotra Czabana na pograniczu polsko-białoruskim? I zacznę na początku od dwóch nazwisk. Wojciech Jóźwiak i Katarzyna Foch. To moi najnowsi darczyńcy, którzy wspierają działania redakcji Czaban robi raban. Dzięki takim ludziom, moim patronom, tym, którzy wspierają mnie za pośrednictwem też portali suppi.pl czy Buy Coffee, mogę przygotowywać wszystkie moje publikacje prasowe, mogę poświęcać swój czas na informowanie Was o tym, co dzieje się na pograniczu. Te informacje znajdziecie na moim kanale YouTube'owym, na Facebooku, na portalu X, ale również na stronie czabanrobiraban.pl. Bardzo Wam za to jestem wdzięczny i za moment usłyszycie imiona i nazwiska wszystkich tych, którzy w ostatnim czasie opłacają mnie, czyli redakcję Czaban robi raban, za co serdecznie, z całego serca wszystkim Wam bardzo dziękuję. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/czabanrobiraban. Ten kanał możesz wspierać na portalach suppi.pl i Buy Coffee. Szczegóły w opisie filmu. Honorowym patronem kanału Czaban robi raban jest Piotr Nagłowski. Emil Hakim Al-Sammarraj. Do grona moich patronów należą Ewa Jeronim, Basia, Małgorzata Pietrowska, Katarzyna Szymielewicz, Wawrzyniec Mąkinia, Anna Guzek, Olga, Darek Mickiewicz, Ruslan, Katarzyna Mitros, Krystyna Kilde, Małgorzata Szczecina, Beata Just, Krzysztof Jania, Weronika Szawara, Joanna Barszczewska, Adam, Anna Domanowska, Dawid Weisbrot, Katarzyna Zaręba-Niedźwiecka, Basia Esz, Jakub Górnicki, Grażyna Przybyszewska, Iwanka Sudek, Katarzyna Szastok, Klara Półmrok, Ewa J.P., Małgorzata Maj, Julita Białobłocka, Robert Gola, Krzysztof Mleczek, Gabriela Wiktorowicz, Danuta Dowiat, Karolina Baca-Pogorzelska, Barbara Joanna Mrozińska-Badura, Mateusz Wojak, Patrice Senekal, Paweł Pacyński, Beata Piechocińska, Maciej Reputakowski-Madej, Arwo Pole, Jerzy Machnikowski, Miszka Otlowski, Witold Ściślak, Małgorzata Staszewska, Barbara Pomorska, Małgorzata Kłoszewska, Arkadiusz Malewicz, Anna Smęda, Karol Stańczyk, Agnieszka Wrzaskowska, Majka Duczko, Dariusz Cygert, Adam Myk, Ewa Szczepankiewicz, Teresa Fulbiszewska, Beata Walatek, Wiesława Grecka, Agnieszka Kurzyńska, Paweł Smater, Janusz Bujko, Urszula Keczma, Anna Langowska, Marek Durski, Andrzej Dunaj, Anna Dormajer, Katarzyna Frejlichowska, Piotr Celiński, Beata Sujka, Tomasz Zduński, Andrzej Marszałek, Alina Geniusz-Siuchnińska, Jacek Czernik, Krzysztof Dziedzic, Katarzyna Dąbek, Adam Drabent, Jola Barabasz, Maciej Śliwa, Marzena Potepa, Jolanta Tomczak, Lucyna Kielmińska, Jadwiga Jędryjas, Agnieszka Będkowska, Stanisław Hoeft, Marcin Pankał, Anita Poddębniak, Antoni Komasa-Lazarkiewicz, Piotr Szyndalerewicz, Bożena Nowak, Joanna Niebieszczańska, Kasia Skakki, Ania Pieńkowska, Krzysztof Biniarz, The Jacker Roslonek, Błażej Marciniak, Jolanta Malinowska, Dariusz Dudojć, Anna Kopydłowska, Krystyna Kozioł, Helena Szlezak, Darek Łankowski, Jacek i Anna Czernuszenko, Marta Springer, Ewa Łabuz, Wioletta Chrost, Alina Bilińska-Solarz, Dariusz Pypłacz, Maciej Żurek, Genowefa Nowak, Maria Szyszko, Hanna Kotowska, Jakub Bielikowski, Joanna Tyszczuk, Dorota Lubiewska, Olga Łojewska, ABCD, Bagna Badowiec, Anna Mrowiec, Joanna Karbowska-Bebel, Aleksandra Bolczyk-Szepchert, Marlena Fatyga, Agata Drummond, Joanna Poziemska, Sandra Jarnot, Marta Leśniak, Basia Madej, Aleksandra Lipowska, Marcin Pyrzyk, Ewa Tarasewicz, Bartosz Romanek, Maciej Handzlewicz-Wacławek, Gosia Adamczyk, Małgorzata Pietrowska, Agnieszka Wolska, Iwona Skoneczna, Agnieszka Grondas, Wioletta Wojtasiak, Aga Lys, Atchina Jędrzejczyk, Kasia Kruszewska, Marta Sikora, Dariusz Grochal, Hubert Zadrożny, Krystyna Ostrowska-Cichocka, Katarzyna Pasek, Ola Okońska, Agata Sulikowska-Dejena, Zofia Malcher, Dorota Gabała, Agnieszka Laska, Ania Rabczyńska, Monika Uziębło, Małgorzata Majewska, Anna Mazan, Ludmiła Śliwieńska, Andrzej Klos, Wiola Hitro, Maciej Jasiuczenia, Ewa Schmidt-Mendoza, Marita Adamska, Anna Oryńska, Tomasz Czech, Karolina Górecka, Magda Zielińska, Wojtek Buczyński, Joanna Przewłocka, Kryśka Zdziechowska, Marek i Magda z Torunia, Katarzyna Mielec, Agnieszka R. Jobda, Wojtek Trzciński, Michał Słowik, Justyna Rochon, Iza Brodnicka, Magda Górak, Anita Głowińska, Agata Bonenberg, Gosia Drozd, Katarzyna Szatyłowicz, Anula Dmytruszyńska, Magdalena Klemensowicz, Magda Czarkowska, Marta Wieszczycka i Ewa Wdowiak. Z kolei na portalach Buy Coffee i Suppi.pl wsparli mnie Łucja Kamińska, Monika, Agnieszka, Daniel Smalej, Edyta Kostowska, Małgorzata Błaszczyk, Robert Ankudowicz, Anna Tołoczko, Hanna Rzadkosz-Florkowska, Danuta Bujar, Roman Nowacki, Bożena Brzostowska, Olga, Ewa, Iwona, Renata Popik, Izabela Lisek, Magdalena Porębska, Katarzyna Woch, Maciek Tarmas, Joanna, Olga, Darek Mickiewicz, Grzegorz Podgórski i anonimowi darczyńcy. Wszystkim Wam dziękuję z całego serca. Do zobaczenia i do usłyszenia.